Hej, siemano, cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Loczek i w dzisiejszym filmiku mam dla was krótką informację, mianowicie drugiego marca, drugiego, drugiego, nie czwartego, drugiego marca będę w Złotych Tarasach w Warszawie. Nie wiem, czy są jakieś inne tarasy w Pol-, tarasach. Nie wiem, czy są jakieś inne złote tarasy w Polsce, ale w tych w Warszawie będę tego drugiego marca. Zostałem zaproszony przez Electronic Arts na przedpremierowy pokaz gry SimCity razem z innymi youtuberami, vlogerami, politykami i innym internetowym syfem. Tacy bardziej troszeczkę znani w internecie zostali zaproszeni. Jestem wyróżniony z całego grona. E, dobra. Ja i moich dwóch przyjaciół, tak się mówi? Tak się nie wiem, czy tak się mówi, ale nieważne, czy tak się mówi. Ja i moich dwóch kolegów. Mianowicie, między innymi jednym z nich będzie Ciaszo. Ciaszo. W ogóle ręce nie pasują mi z tym, co mówię. Nie wiem, co się dzieje. Nie mogę mówić, jak widzę siebie w odbiciu kamery. To jest straszne po prostu, to jest straszne. Ale dobra, przejdźmy do tego, co my tam będziemy robić. Będzie przedpremierowy pokaz gry SimCity i w tą grę będzie również turniej. Główną nagrodą jest pięć tysięcy złotych i kto wygra, może przeznaczyć te pięć tysięcy złotych na cele charytatywne. Byłoby fajnie, bo naprawdę ładną i fajną fundację znalazłem i byłoby fajnie dla niej wygrać pieniądze, ale również będzie fajna zabawa i możliwość zobaczenia dość znanych osób z internetu też jest fajna. Ale jeżeli chcecie zobaczyć mnie, wyślijcie es em es a. Nie, jeżeli chcecie zobaczyć mnie, od godziny piętnastej w sobotę, najbliższą sobotę drugiego marca będę sobie łaził po tych złotych tarasach, przeważnie, nie, przeważnie, najpewniej o tej godzinie piętnastej pójdę coś sobie zjeść tam do K F C czy innego fast fooda. Fast foodu! Moja składnia jest straszna. Yy, dobra. Jeżeli chcecie zobaczyć mnie, pomachać, zrobić sobie zdjęcie, może nawet pogadać, łażę w takiej dużej, białej kurtce, ogólnie sam jestem duży i myślę, że łatwo mnie zauważyć. No i w ten dzień, w tą sobotę drugiego marca będzie tam jeszcze trochę innych znanych youtuberów, także będę i ja. Byłoby bardzo miło, jeżeli ktoś by mnie zaczepił i coś ode mnie chciał. Dobra, to było na tyle. I ogólnie cały ten trip z moimi kumplami będzie nagrywany i również materiałem z tego tripu w lepszej jakości, kamerą, iPhone'em, wszystko będzie nagrywane i ładnie potem uwiecznione. Myślę, że w dwóch filmikach jakoś tak. Także to było na tyle. Przypominam, drugiego marca będę w Złotych Tarasach. Do zobaczenia, hej! I widzimy się w kolejnych filmikach. A raczej słyszymy, bo ja bardziej na tym YouTubie gadam niż się pokazuję. Ale dobra, to było na tyle. Cześć!